Piłki nożnej, autor ustawy stypendialnej, dzięki której sportowcy z Rzeszowa.
To remis, ale to wielki niedosyt, bo to
Nie, no wiadomo, my to traktujemy jak porażkę, bo to tam jak można przegrać w końcówce znowu, kurde, mecz, bo to ostatnio też przegraliśmy, teraz też przegraliśmy, także musi przed nami, no nie wiem, bardzo dużo pracy, kurde, żeby to...
jak porażkę, prawda? Słabe te Wigry były. Tylko problem w tym, że i wy, że wy też.
Tak, ja... Nawet widać było, kurde, oni grali samą prawie młodzieżą i kurde, to jest dla nas jakoś, można powiedzieć, że to jest...
Tak. Policzek.
Nie, no nie ma słów do tego, co my tracimy bramki w ostatnich minutach, to jest cały fragment i znowu tracimy.
Jak to z pana perspektywy wyglądało? Jakaś przypadkowa piłka, czy ktoś zapomniał o kimś? Jak ten gol wyglądał według pana?
Według mnie to było to niepotrzebne takie też wybicie na rzut rożny. Ostatnia sytuacja chyba już nawet bramkarz u nas miał w ręce i wypuścił przed niego i poszła i dobił bramkę.
Co do samego meczu, myślę, że nie był to mecz stojący na zbyt wysokim poziomie. Na pewno było dużo walki. My mieliśmy wszystko, bo prowadziliśmy. Mieliśmy jeszcze okazję, jakby Rejman lepiej dograł do Prokicia, pewnie wyszedłby w sytuacji sam na sam, mogła być bramka, a tak wkrada się nerwowość i dajemy sobie wydrzeć cenne dla nas punkty. Nie będę tutaj szukał usprawiedliwień, że ten nasz skład jest dość ubogi, jeżeli chodzi o obrońców, bo mamy w tej chwili kontuzjowanych trzech obrońców i to jest dla nas duży problem. Natomiast bramki, w jaki sposób my tracimy, to naprawdę, no ja już nie wiem, co ja mam robić, co ja mam mówić, bo cały czas sobie powtarzamy, cały czas sobie się motywujemy, a zamiast zareagować wcześniej, mógł Mateusz wybić tą piłkę w aut, czy do przodu, znowu wybija na rzut rożny, z czego jest bramka, no to jest już loteria, bo no z rzutu rożnego każdy może bramkę stracić. Tym bardziej to boli, bo chcieliśmy bardzo wygrać, zespół był bardzo zmotywowany, może aż za bardzo, że prowadząc 1-0 potem już no, praktycznie przestaliśmy grać, tylko chcieliśmy dowieść to zwycięstwo do końca.